Prosto z Pragi o serialu Królowa. Akurat miejsce nie ma nic do rzeczy, po prostu jestem w Pradze. Mówiąc o serialu Królowa, powinienem się przebrać za drag queen. Niestety nie mam żadnych gadżetów, żadnych strojów, tak więc następnym razem. A w serialu przebiera się za drag queen, a w zasadzie jest drag queen Andrzej Seweryn. Jest w tej roli znakomity, tak więc wielkie ukłony dla pana Andrzeja. Królowa, serial Netflixa jest bajką, bajką raczej niewiarygodną, bo o ile jestem w stanie sobie wyobrazić, że drag queen z całego świata chcą wesprzeć polskich górników, górników ze Śląska, o tyle trudno mi sobie wyobrazić, że ci górnicy na taką formę wsparcia się zgodzą, a przede wszystkim trudno mi sobie wyobrazić, że zgodzi się na to jakiś dyrektor kopalni na Śląsku. A szkoda. Królowa momentami wzrusza, w ostatnim odcinku rozśmiesza do tego stopnia, że zastanawiałem się, czy to przypadkiem nie jest komedia. A nie jest. Ale Królowa przede wszystkim jest za krótka. 4 odcinki i to za krótka nie w takim sensie, że aż chciałoby się zobaczyć więcej, ale aż powinno się zobaczyć więcej, bo kilka wątków jest zaledwie liźniętych, a są to bardzo ciekawe wątki z potencjałem, tak to nazwijmy. Ale sam serial jest naprawdę całkiem niezły.
Oh mon Dieu, ce trottoir, c'est pas des trottoirs, c'est un vrai parcours de sport.